Ona mnie, byłem szczęśliwy, jakby we śnie.
Tak.
Tam, poczekajcie, tam się zapaliło.
Instalujemy. Tak, tam się przyglądamy. Dobrze, Piotruś.
Tak.
Tu.
Jakiś czas temu wystąpił Bakszysz, teraz mi się przypomniało, że Bakszysz za jakieś półtora miesiąca będzie również w programie drugim Polskiej Telewizji w większym secie. Dzisiaj u nas tylko jeden teledysk. A tutaj już zespół Dodna.
Do dna.
Zespół Dodna ze Szczecina. Ja pamiętam rok 86, to był luty, było bardzo zimno, minus 20. I wtedy tak się właśnie zdarzyło, że byliśmy dziwnym trafem, ale we trzech na jednej scenie. Pamiętam, że występowaliśmy, prawda?
Aha.
Ja z tym grubasem jakoś dalej popłynęliśmy razem z innymi, a ty słuchaj gdzieś, no właśnie.
Aha, tak było. A ja sobie zostałem w Szczecinie i zacząłem...
Powiedz, czy ty na fali, wiesz, reanimowania dinozaurów, tak jak na przykład Republika czy Perfect, też się reanimujesz i wreszcie kariera
Nie, nie ma mowy o żadnej reanimacji, cały czas działamy od 86 roku tam.
tam.
O, 86 rok to był początek działalności i teraz jest 93 i przez te 7 lat, tak?
Tak.
7 lat działamy.
7.
Działamy nieprzerwanie, jesteśmy jednym z najdłużej działających zespołów nieznanych w Polsce.
Tak, a przemawia do was słynny pies, legenda szczecińskiej sceny rockowej. Przypominam sobie tę chwilę, kiedy spotkałem go. Poproszę tutaj najazd kamery na tę twarz.
Teraz ta delikatna.
Byłem przekonany, że jest to człowiek, który w bramie sprzedaje tanie narkotyki. A nie wiem, czy państwo orientujecie się, że najtańszym narkotykiem są sproszkowane murzyńskie odchody. I właśnie ten człowiek to robił w Szczecinie. Przez wiele lat grał rock'n'rolla, z tym, że jakoś nie miał nigdy szczęścia.
Utrzymywałem się z czego innego, tak.
Z tego co wiem, to często nagabywałeś własną matkę o jej skromną rentę.
Nie, nic takiego nie było. Ja jestem cały czas szczęśliwy. Gramy sobie rock'n'rolla i to jest wielkie szczęście. Ja nie muszę się pokazywać w telewizji, ale teraz już poczułem taką potrzebę i muszę w końcu tą swoją twarz tego sprzedawcy sproszkowanego proszku <laughs> murzyńskiego pokazać.
Tak, Tomku, bo słynny pies to Tomasz Bachorz.
Tomku, tak ma na imię.
W tej chwili jesteśmy w stanie odkryć tę tajemnicę.
To ten sam człowiek.
Tomku, grałeś w takich formacjach jak Dzieci Kapitana Klossa, Free Blues Band.
Mhm.
W jakich formacjach jeszcze?
Spark Division.
Spark Division kiedyś, oj, mnóstwo różnych było zespołów. Tak, ale w zasadzie jestem wierny zespołowi Dodna, któremu tutaj tak stoję zawsze na początku, lideruję jakby. I to mi wystarcza po prostu.
To Tomku, kto dzisiaj zagra z oryginalnego składu?
Ja zagram i Maciek. Maciek. Reszta się wykruszyła.
A czym zajmują się?
Marynarstwo, jak to w naszym mieście Szczecinie.
No i dealują narkotyki pewnie.
Dealują narkotykami strasznie, po prostu skończyli się faceci.
Ja zwracam szczególną uwagę na wielką energię, wielką Żywiołowość, którą reprezentuje formacja Do Dna. Jeżeli ktoś z Państwa oglądających nas w tej chwili będzie miał ochotę zorganizować urodziny, imieniny, chrzciny, pierwszą komunię bądź bierzmowanie, jest to wymarzona
Przede wszystkim wesele też.
Akademia Szkolna jeszcze wchodzi też w grę.
wesele, jest to wymarzona, idealna kapela. Oddajemy Wam pole powolutku.
Dobra.
Zespół Do Dna obiecał nam zagrać dwie bardzo...
Tak, dwie piosenki typowo na Świętego Walentego o miłości. Pierwsza o miłości w stylu czeskim, gdyż piosenka będzie po czesku, a druga po polsku o miłości do lenistwa przede wszystkim.
Dobrze.
Także no, to ja założę saksofon.
Dobra. Tomku, ustawimy Ci tylko mikrofon.
Może sobie usiądę?
O.
Nie, będę stał. O, sprzęt się sypie, ale już
No, a my...
Tak?
nie.
Już jest.
Nie? Już sypie się. To nic. No to co? Gramy piosenkę pod tytułem Hej, ty dziwko na shledanou. Prosimy o perkusistę na nabicie tempa.
Hej ty dziwko, na shledanou, knedlíky ve vlaku jsou. Půjď sem Jiří a Habranek, s ním te holce modrý wianek. Půjď sem, půjď sem, kamerát, já jsem tebe velmi rád. Půjď sem, půjď sem, kamerát, já jsem tebe velmi rád. Ja sem mlady, ty sem stara, szpek nawet ma Alandara. Co sem sprawił kralu zlaty, że tebe ulapił w chatu. Pucem, pucem, kamerat, ja sem tebe velmi rád. Pucem, pucem, kamerat, ja sem tebe velmi.
To była piosenka po czesku, a teraz śpiewamy piosenkę po polsku. Jonathan się nazywa.
W kinach nie ma nic. Z korkowca strzelam w niebo, zestrzeliłem deszcz. Ty nie budzisz się. Godzinę w wannie siedzę, ale miło jest. Pa, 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 da, da, ta, da, da. Pa, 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 ta, da, da, ta, da, da. Pa, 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 ta, da, da, ta, da, da. Pa, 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 da, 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 ta, ta. Znów gazetę z piątku czytam dziś i wygrywam w szachy sam ze sobą. Na ten koncert nie chce mi się iść. Może znowu gdzieś popłynę, pójdę do Zbigniewa z winem. Nawet nie wiem, czy chce mi się budzić ciebie teraz. Znowu kąpię się, gumowe kaczki toną, zwyciężyłem je. Ty nie budzisz się, sąsiad kocha się, ale miło jest. I pa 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 ta da ta ta da. Pa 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 da ta ta da. Pa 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 ta da ta ta da. Pa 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 ta da ta ta. Chyba nigdzie już nie pójdę dziś. Może znajdę jeszcze parę fajek. Zaraz pewnie ty obudzisz się. Ale jeśli dziś nie wstaniesz, to nie przejmuj się, kochanie. Tak naprawdę to nie trzeba mi nic więcej teraz. Pa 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 cha da cha da. Pa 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 cha da cha da. Pa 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 cha da cha da. Pa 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 cha da cha cha. Pa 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 da cha da. Pa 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 cha da cha da. Pa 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 da cha da. Pa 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 cha da cha da. Do widzenia, dziękujemy. Kochajcie się.